Cześć, jestem Natalia. Witam Was serdecznie na kanale Oczami Mamy. Ale jak to jest cewnikowane? To go nie boli? Czuje coś w ogóle? Nie boisz się mu robić cewnika? Taki maluszek i tak cierpi. No właśnie, te pytania i te słowa słyszę najczęściej, a na pewno słyszałam je w pierwszych tygodniach życia Stanisława, bo od pierwszego dnia życia jest cewnikowany. Co to tak właściwie oznacza? Czy to go boli? Czy on coś czuje? I co nam to daje? Zapraszam Was na film. Dlaczego w ogóle Stanisław jest cewnikowany? Jest cewnikowany z tego względu, że urodził się z wadą wrodzoną, to jest przepuklina oponowo-rdzeniowa i rozszczep kręgosłupa. Ta wada wrodzona sprawiła jakby, że Stasiu nie ma czucia po prostu w pęcherzu, mówiąc najprościej. My do tej pory nie wiemy, jeszcze jest na to za mały, żeby określić, czy on czuje parcie na pęcherz, czy on potrafi wstrzymać mocz, yy, czy yy, odpowiednia ilość moczu yy, jakby zbiera mu się w tym pęcherzu, czyli na przykład czy pojemność pęcherza jest na ten adekwatna do jego wieku. Staszek musi być cewnikowany. To w ogóle nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, z tego względu, że te nerwy jego są porażone. Czy będzie cewnikowany do końca życia? Ciężko jest nam określić. My mamy nadzieję, że nie, że medycyna rozwinie się na tyle do przodu, że będzie można zoperować pęcherz neurogenny, bo tak to właśnie się nazywa. Stanisław posiada pęcherz neurogenny, że będzie umiał wstrzymać mocz i nie będzie musiał chodzić z pampersem przez większość swojego życia. Na ten moment jednak pozostajemy przy cewnikowaniu, ufamy naszemu lekarzowi prowadzącemu i czekamy, aż Stasiu osiągnie taki wiek, że będzie można z nim na ten temat chociażby porozmawiać i zapytać się, czy czuje parcie, czy chce mu się siusiu, czy potrafi wstrzymać mocz. Na początku w ogóle mm, było nam bardzo ciężko jakby ułożyć sobie w głowie, jak będzie wyglądało nasze życie z tym cewnikowaniem. Uznaliśmy to za jeden z najtrudniejszych, za jedną z najtrudniejszych czynności, która dotyczy niepełnosprawności Stanisława.
Bo po pierwsze musieliśmy się nauczyć cewnikowania. Najpierw nauczyłam się ja na oddziale neonatologicznym, potem nauczyłam tego Krzysia. Po drugie, musieliśmy przekazać e, obraz, znaczy przekazać konieczność cewnikowania i przedstawić to w odpowiedni sposób naszej rodzinie i naszym najbliższym. E, po trzecie, musieliśmy wytłumaczyć sobie, że to jest konieczne. I to było bardzo ciężkie dla nas na początku. Po pierwsze stresowaliśmy się, czy nie będzie jakiejś infekcji, czy nie wprowadzimy bakterii do pęcherza, bo wszystko wiązało się z takim ryzykiem. A po drugie też no, było ciężko to zaakceptować naszym najbliższym, bo nie jest to normalne, tak? To, to nie dotyczy zdrowych dzieci. Cewnikowane są tylko dzieci z po prostu no, z jakimś problemem, tak? Które, wynik, wy, które muszą być cewnikowane. Czy to go boli? Staszek ma ponad dwa lata, więc jest już chłopcem przyzwyczajonym do cewnikowania. W związku z tym, że był cewnikowany od pierwszego dnia życia, nie było chyba z tym nigdy jakichś większych problemów. Nigdy się jakoś nie zapierał, nie płakał za bardzo, kiedy mieliśmy mu robić cewniczek. Wydaje mi się, że go to nie boli, że on po prostu już jest tak do tego przyzwyczajony i że też brak tego pełnego czucia sprawia, że on nie czuje tego tak, jakby przeczuła to osoba zdrowa. Jeżeli płacze podczas cewnikowania, to tylko dlatego, że po prostu mu przeszkadzamy, tak? Jeżeli go zabieramy z jakiejś fajnej zabawy, albo że po prostu on nie chce w tym momencie leżeć, tylko chce szaleć, szaleć, szaleć. Pokażę Wam w ogóle, jak wygląda cewnik. Jest to taka rureczka, mm, bardzo wąska. Z, wraz z wiekiem, kiedy Stanisław rośnie, kiedy cewka mu się powiększa, my też zmieniamy rozmiary tego cewnika. To jest e, akurat cewnik ósemka. Mm, I wygląda to tak. Jest to po prostu taka rureczka. E, Co Was może zadziwić, bo mnie bardzo to zadziwiło. Byłam przekonana, że cewnik jest rurką z jedną dziurką. Z biegiem czasu, kiedy coraz bardziej zaczęliśmy się mu przyglądać, okazało się, że właściwie no nie. I na pewno nie ma tej dziurki na końcu. Ta dziurka jest ym, trochę ponad końcówką i kolejna tak z pół centymetra dalej. Kolejną rzeczą, którą używamy do cewnikowania, jest kubeczek, Octenisept lub e, jakiś inny środek odkażający oraz e, lignokaina typu, to jest chyba A, no nie pamiętam, nieistotne. Lignokaina, czyli środek znieczulający, który ułatwia cewnikowanie pod tym względem również, że daje poślizg i łatwiej jest nam e, jakby wejść do cewki.
Kiedy wchodzimy do pęcherza, na pewno możemy poczuć, to będzie pęcherz oczywiście, na pewno możemy poczuć go, to znaczy czujemy wtedy opór, że ten cewnik już nam dalej nie wejdzie i to jest znak, że go nie pchamy, możemy go troszeczkę cofnąć, tak żeby miał pole tutaj po prostu możliwość zebrania tego moczu i wypuszczenia go rureczką. I tak też się właśnie dzieje. Czy jestem w stanie przebić Stasiowi pęcherz cewnikiem? Nie. Czy ym, jestem w stanie mu zrobić tym cewnikiem krzywdę? No też nie, jeżeli będę to robiła w odpowiedni sposób, czyli zachowując zasady higieny, mając do tego środek odkażający i mając coś, co ym, trochę go znieczuli i na pewno też da poślizg, w tym przypadku jest to lignokaina. Jestem w stanie zrobić mu krzywdę, kiedy nie zużyję, nie zużyję właśnie środka, którego po prostu jakby da ten nam poślizg i łatwość wchodzenia cewnika do cewki. I kiedy na pewno zrobię to z brudną ręką, czy nie, no nie daj Boże, nieczystym, nieczystą ręką, czy też brudnym cewnikiem, to jest w ogóle niedopuszczalne. Wtedy jestem w stanie mu zrobić krzywdę, bo wpuszczę bakterię. Lub też jeżeli za bardzo, załóżmy, że to jest cewka, jeżeli za bardzo będę kręciła, wierciła tym cewnikiem, nie wiadomo co tam robiła, czego oczywiście się nie robi, ale to wtedy ewentualnie mogłabym zrobić mu krzywdę. Podobno nie jest to widok przyjemny, tak mówią wszyscy, którzy do tej pory to widzieli. Nie ciężko jest to określić, bo jestem bardzo do tego przyzwyczajona. Jest to nasze życie codzienne, więc yy, nie wiem. Nie wiem, jak to wygląda z boku. Czy jak pierwszy raz widziałam cewnikowanie Staszka, nie pamiętam, wiecie co, jak to wyglądało, bo wtedy miałam zupełnie inne emocje i co innego było dla mnie ważniejsze w jego zdrowiu niż to akurat, że jest cewnikowany. A potem ja już się nauczyłam cewnikować, więc jakby musiałam troszkę też się przestawić i prze, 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 wiecie, um, przestawić myślenie, że to nie jest robienie krzywdy, a że to jest konieczność dla jego zdrowia i dlatego, żeby było wszystko ok. Co będzie dalej? Tego nie wiem. Na ten moment Stasiu musi być cewnikowany, na ten moment ten pęcherz jest neurogenny, a jak dalej to będzie wyglądało? Ciężko mi jest powiedzieć. Mam nadzieję, że medycyna się rozwinie na tyle do przodu, że będziemy mogli sobie po prostu ten cewnik odpuścić, że nie będzie już musiał być cewnikowany, że nie będzie musiał chodzić z pampersem. Ale na, na chwilę obecną niestety taka jest nasza przyszłość, czyli cewnik i pampers. To Stasia no, nie ominie. Cewnik, cewnikować Stanisława nauczyłam się, jak miał parę dni. Było to na oddziale neonatologicznym, uczyły mnie tego panie pielęgniarki. Koniec miałam <laughs> egzamin od naszej pani doktor prowadzącej, która sprawdziła, czy aby na pewno sobie poradzę z cewnikowaniem w domu. Na początku Stasiu był cewnikowany co trzy godziny. Teraz zeszliśmy do cewnikowania dwa razy na dzień.
Z wywiadu z naszym lekarzem stwierdziliśmy, że tak będzie najlepiej, ponieważ Stasiu jest tego typu dzieckiem i jego pęcherz jest tego typu, że on po prostu popuszcza, nie trzyma moczu. A w związku z tym, że jest dzieckiem bardzo ruchliwym, dużo się rusza, skacze, wspina się, to cały czas przy takim intensywniejszym ruchu, kiedy jest jakieś spięcie mięśni, on po prostu ten mocz popuszcza. I w ciągu dnia był taki moment, że zauważyłam, że ja mu robię cewnik, nic nie zlatuje, pampers jest pełen, no o co chodzi? I po prostu stwierdziliśmy z panem doktorem, że odpuszczamy cewnik w ciągu dnia, kontrolujemy, czy on się wypróżnia, czy pampers jest pełen, czy dobrze pije, dobrze, dobrej ilości wody, a cewnik robimy tylko wtedy, kiedy na przykład śpi albo dłużej się nie rusza, czyli po spaniu rano, przed spaniem, po wypiciu jakiegoś tam większego napoju wieczorem, wtedy dopiero robimy mu ten cewnik. Dodatkowo Staszek bierze też lekarstwa, które sprawiają, że ten pęcherz ma się powiększać i ułatwić mu wstrzymywanie to moczu. Na ile to zdaje sprawę, znaczy na, na ile to mm, pomaga, tego nie wiem, bo mamy się dopiero zobaczyć z panem doktorem, no ale niestety COVID to nam utrudnia. Dodatkowym lekarstwem, które Staszek bierze, to jest też furagina, która jakby, no wiecie, sprawia, że ten pęcherz jest troszeczkę chroniony przed tymi bakteriami, bo pamiętajcie, że każde ciało obce wprowadzone do naszego organizmu jest ryzykiem bakterii. I takim właśnie też ryzykiem jest e, ten cewnik. Jak do tej pory żadnej infekcji nie było i mm, odpukać w niemalowane. Trzymamy się z tym pęcherzem dobrze pod, tych, pod tymi względami e, infekcji. Miejmy nadzieję, że będzie tak cały czas. Na tą przygodę z cewnikowaniem zaczynaliśmy od cewnikowania na jałowo, czyli po prostu przy pomocy rękawiczek jałowych, które zakupowaliśmy w aptece. Po założeniu takich rękawi- rękawiczek jałowych, kiedy już miałam przygotowane całe wszystko na jałowo, dopiero przystępowałam do cewnikowania Stasia. Z biegiem czasu, kiedy wróciliśmy do domu, on się zaczął oswajać z bakteriami, z naszymi bakteriami, które mamy na naszym ciele i tak dalej, i tak dalej, z bakteriami też otoczenia. Odeszliśmy od cewnikowania na jałowo i przeszliśmy do cewnikowania na czysto, czyli po prostu przy pomocy czystych rąk, tylko i wyłącznie już bez jałowych rękawiczek. Cały czas utrzymujemy oczywiście środek odkażający, lignokainę. Traktor masz? Dobra.
Kamera. Akcja.
Ten tata. Nie? To już ten tata. Stasiu?
To?
Co to jest?
Ta.
Co to jest?
Ten.
Co to jest?
Pipi.
Do robienia pipi. A lubisz robić pipi?
Nie.
Nie. Ale nie płaczesz, prawda?
Łe.
Płaczesz?
Nie.
Nie.
No. Tyle.